Wydawnictwo KOS i Storybox przedstawiają Joseph Murphy, Cuda Twojego umysłu. Myśli kształtują życie. Realizacja i montaż Adrian Chimiak. Czyta Ireneusz Prochera. Rozdział pierwszy. Świadomość i podświadomość. Każdy człowiek dysponuje jednym umysłem, ale działa on niejako na dwóch poziomach. Każdy z poziomów charakteryzują inne właściwości. Można więc w pewnym sensie mówić o dwóch umysłach. Każdy z nich jest zdolny do niezależnego działania. Jeden nazywamy umysłem obiektywnym, ponieważ reaguje na rzeczy zewnętrzne, drugi, jak się łatwo domyślić, określamy mianem umysłu subiektywnego. Umysł subiektywny podlega umysłowi obiektywnemu, jest zawsze pod jego kontrolą. Obiektywny umysł koncentruje się na obiektywnym, zewnętrznym świecie. Dane o świecie zewnętrznym zdobywamy za pomocą pięciu zmysłów fizycznych. Obiektywny umysł jest naszym przewodnikiem w kontakcie ze środowiskiem. Gromadzimy wiedzę, wykorzystując do tego pięć zmysłów. Obiektywny umysł dochodzi do swoich wniosków w oparciu o obserwację, doświadczenie i wiedzę zgromadzoną przez innych ludzi. Najważniejszą z funkcji świadomego umysłu jest rozumowanie. Rozejrzyj się po Los Angeles, a dojdziesz do wniosku, że jest to niezwykłe miasto, w którym znajdują się wspaniałe parki, piękne ogrody, budynki o niezwykłej architekturze itd. Tak przejawia się działanie twojego świadomego czy obiektywnego umysłu. Słowo obiektywny sugeruje, że ma on związek z obiektywnymi rzeczami. Subiektywny umysł bierze natomiast pod uwagę to, co nie podlega percepcji pięciu zmysłów. Umysł subiektywny czy też podświadomy, tych terminów można używać zamiennie, postrzega intuicyjnie. Jest on siedliskiem emocji. Nie ma wątpliwości, że umysł ten przejawia swą największą aktywność wtedy, gdy umysł świadomy się z niej wycofuje. Tak więc pewnego rodzaju inteligencja manifestuje się wtedy, gdy świadomy umysł pozostaje w stanie zawieszenia, relaksu, półsnu. Podświadomość widzi bez pomocy oczu. Jest zdolna do jasnowidzenia i jasnosłyszenia. Podświadomy umysł może opuścić ciało i w ten sposób podróżować do odległych miejsc. Dzięki podświadomości możesz nie tylko czytać w myślach innych ludzi, lecz także poznać treść listu w zaklejonej kopercie, która jest na dodatek zamknięta w sejfie o bardzo grubych ścianach. Podświadomy umysł jest zdolny do rozumienia myśli innych ludzi bez używania zwykłych dróg komunikacji. Jest zatem bardzo ważne, byśmy poznali, jakie interakcje zachodzą pomiędzy świadomym i podświadomym umysłem, żeby nauczyć się prawdziwej sztuki modlitwy.
W chwili obecnej dysponujemy wieloma terminami, które pomagają nam opisać obiektywny i subiektywny umysł. Jak już wspomniałem, te dwa poziomy nazywamy świadomością i podświadomością, ale także powierzchownym i głębokim ja, umysłem męskim i żeńskim, albo jeszcze inaczej. Pamiętaj jednak o tym, co zaznaczyłem na początku, a mianowicie, że jest tylko jeden umysł, w którym można wyróżnić dwa poziomy czy dwie funkcje. Umysł podświadomy zawsze podlega sugestii i jest przez nią kontrolowany. Musimy sobie uświadomić, że podświadomość akceptuje wszystkie sugestie. Nie dyskutuje z tobą, lecz akceptuje twoje życzenia. Wszystkie rzeczy, które ci się przytrafiają, są owocem myśli wpisanych w twój podświadomy umysł. Twoja podświadomość zaakceptuje każde przekonanie, które uznasz za prawdziwe i słuszne. Podświadomość jest jak gleba. Przyjmie każde ziarno, które w niej złożysz, bez względu na to, jaką ono ma wartość. Pamiętaj, wszystko, co uważasz za prawdę, zostanie zaakceptowane przez twoją podświadomość, a następnie urzeczywistni się w twoim życiu w postaci doświadczenia czy zdarzenia. Konkretne idee płyną do twojej podświadomości na fali uczuć. Oto prosta ilustracja. Świadomość jest niczym kapitan na statku. To on ponosi całkowitą odpowiedzialność za jego losy. Wydaje rozkazy mężczyznom w maszynowni, w której jest mnóstwo różnych urządzeń potrzebnych do właściwego funkcjonowania statku. Ludzie w maszynowni nie muszą wiedzieć, dokąd zmierza statek, oni tylko wykonują rozkazy kapitana. Skierują statek na skałę, jeżeli kapitan wyda im rozkaz oparty na błędnym odczytaniu wskazań kompasu czy innego urządzenia. Mężczyźni w maszynowni są mu posłuszni, ponieważ on jest ich dowódcą. Nie przychodzą do niego ze swymi wątpliwościami, lecz wykonują jego rozkazy. Kapitan jest dowódcą statku i dlatego jego rozkazy są realizowane. I tak samo jest z naszym umysłem. Świadomość jest kapitanem, a ciało ze wszystkimi jego cechami jest statkiem. Podświadomość przyjmuje rozkazy w postaci sugestii opartych na naszych wierzeniach i przekonaniach. A oto inna prosta ilustracja. Załóżmy, że nieustannie powtarzasz ludziom: nie lubię grzybów. Potem na stół podawane są grzyby, a ty zaczynasz cierpieć na niestrawność, ponieważ podświadomość została już poinformowana, że szef nie lubi grzybów. Być może ten przykład cię rozbawił. Tak czy inaczej jest to obraz relacji zachodzących pomiędzy świadomym i nieświadomym umysłem. Przyjmijmy, że jakaś kobieta mówi: jeżeli wieczorem wypiję kawę, to obudzę się o 3:00 nad ranem. I rzeczywiście, gdy pije kawę, podświadomość przypomina jej: szef życzy sobie, byś się w nocy obudziła.
W starożytnych alegoriach podświadomość utożsamiano z sercem. Egipcjanie nie określali jednak serca tym terminem, Babilończycy nadawali jej różne imiona. Możesz wywierać wpływ na swoją podświadomość, ona zaś urzeczywistni w twoim życiu to, co w niej zdeponujesz. Każda idea, z którą zwiążesz się emocjonalnie i uznasz za prawdziwą, zostanie zaakceptowana przez twoją podświadomość. Jeśli na przykład pragniesz uzdrowienia, wycisz się, zrelaksuj, oddychaj głęboko, skup swoją uwagę, myśl o uzdrowicielskiej mocy obecnej w twej podświadomości i afirmuj, że konkretny organ twojego ciała jest teraz uzdrawiany. Podczas tej praktyki nie możesz żywić żalu wobec innych. Musisz wszystkim przebaczyć. Możesz powtarzać te uzdrowicielskie sesje 3 lub 4 razy dziennie. Pamiętaj, że twoja podświadomość stworzyła twoje ciało, a więc może je także uzdrowić. Zdarza się, że ludzie afirmują uzdrowienie konkretnej części swego ciała, a następnie po 10 czy 15 minutach mówią: niestety jest coraz gorzej, chyba nigdy nie wyzdrowieję. Tego rodzaju mentalne nastawienie, takie negatywne stwierdzenia neutralizują wcześniejszą pozytywną afirmację. Gdyby chirurg usunął ci wyrostek robaczkowy i zakończył operację zgodnie z zasadami sztuki lekarskiej, a następnie wrócił do ciebie, by znów cię otworzyć i sprawdzić, czy wszystko jest w porządku, a po upływie 30 minut znowu zrobił to samo, z pewnością doprowadziłby do twojej śmierci w wyniku infekcji. W podobny sposób i ty przekreślasz swoje uzdrowienie poprzez otwieranie umysłu na negatywne afirmacje. Pamiętaj o istnieniu podświadomego wymiaru twojego umysłu. Powinieneś uczyć się używać tego wymiaru w taki sam sposób, w jaki inni uczą się używania elektryczności. Ludzie nauczyli się wykorzystywać zjawisko elektryczności za pomocą przewodów, żarówek i wielu innych urządzeń, respektując prawo przewodnictwa, izolacji itd. Musimy poznać ogromną moc i niezwykłą inteligencję obecną w nas, a następnie mądrze jej używać. Wiele osób zaczyna zdawać sobie sprawę z wagi podświadomości. Edison, Ford, Marconi, Einstein i wielu innych korzystało z bogactwa swej podświadomości, która umożliwiła im wgląd w wiele zjawisk na świecie i pomogła dokonać wielkich rzeczy na polu nauki, przemysłu i sztuki. Badania dowiodły, iż zdolność użycia podświadomych mocy sprawiła, że wielu naukowców i badaczy osiągnęło sukces. Drzemie w tobie wielka energia, której możesz użyć. Dzięki niej możesz także całkowicie uwolnić się od napięcia i frustracji. Energia ta jest w stanie ożywić wiele części twojego ciała. Elbert Hubbard zapewniał, że najważniejsze idee stawały się jego udziałem wtedy, gdy był zrelaksowany, pracując w ogrodzie lub spacerując. Tak już jest, że gdy jesteś zrelaksowany, z twojej głębi wydobywa się subiektywna mądrość. Bardzo często inspirujące myśli wyłaniają się wtedy, gdy świadomy umysł jest w pełni zrelaksowany.
Jakże często dziwiłeś się, gdy w nocy otrzymywałeś rozwiązanie konkretnego problemu. Dzieje się tak, ponieważ myśląc o tym, wprowadzasz prośbę do podświadomego umysłu, który rano przedstawia ci rozwiązanie. Starożytne porzekadło mówi: noc przynosi rozwiązanie. Jeżeli chcesz się obudzić o 7 rano i zasugerujesz podświadomości tę godzinę, ona dokładnie wtedy cię obudzi. Opiekująca się chorym dzieckiem matka, zanim pójdzie spać, sugeruje swej podświadomości, by ją obudziła, gdyby się okazało, że dziecko ma gorączkę lub potrzebuje pomocy. Może grzmieć za oknem, a matka się nie obudzi. Jednakże gdy zapłacze jej dziecko, ona natychmiast to usłyszy. Tak wygląda działanie podświadomości.